Zostawcie suba, widzowie. Kto jeszcze nie ma?
Bo tylko chodzi mi o to, że kurwa.
Słucham.
Halo?
No halo.
Co ty robisz, stary?
A co?
Stary, dzwoniłem do ciebie na ten numer, co mi podałeś i jakaś ta, jakaś Ukrainka odebrała i się z nią kłóciłem.
Co ty pierdolisz?
No serio. Pamiętasz, co zapisałem twój numer i dałem zdjęcie asfaltu?
Nie, niemożliwe. Aha, ale ty jesteś zabawny, zaraz mi telefon padnie, jak to.
A gdzie ty jesteś?
Jestem z Januszem w pubie, ale idę zaraz na chatę.
Jakim... Jakim kurwa Januszem?
No tak, moim kolegą.
Okej. Okay. Yy, dobra, bo tutaj rozmawialiśmy z widzami i wyszło na to, że musisz jechać na PATOTOUR.
A ty? Mhm. E, nie mogę. Nie mogę jechać z racji takiej, iż już pisałem ci dlaczego. Pojadę za rok.
Załatwimy to, stary.
Pojadę za rok. Nie, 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 nie.
Załatwimy to, stary.
Nie, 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 nie.
Nie, serio, załatwimy to.
Nie mogę, nie mogę, po prostu nie mogę, wiesz?
Stary, jesteś ważnym członkiem.
Naprawdę, nie. Ja wiem, że jestem chuj ważny, ale no niestety, za rok.
Stary, załatwimy co trzeba.
Nie, nie, nie. Poza tym y, pozdrów widzów wszystkich będzie zajebiście. <laughs> No i tyle, no.
Stary, ja już bilety ci kupiłem.
Ale nie, ja nie jadę.
Do muzeum.
Ja nie jadę. Ale nie jadę. Naprawdę. Nie mogę. Sorry widzowie, next time, za rok. No. Halo, żyjesz? Czy mi się telefon rozładował?
No nie, no bo odjebałeś teraz, stary. Ja już bilety kupiłem ci do, do kina.
No nie, nie, to jest normalna, normalna, zdrowa decyzja, wiesz? I, i tyle.
Nie, bo to, załatwimy, stary, wszystko.
Nie, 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 właśnie nie załatwimy. Pogadamy jutro jak coś. No.
Dobra, do jutra się zastanów, ja wszystko załatwię, stary.
Ta, ale ja już się zastanowiłem.
Nie, ja już, ja właśnie, ale ja się odstanowiłem, stary.
Pozdrów widzów. Słuchaj. <laughs> Nie, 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 pozdrów widzów i ten. I pogadamy jutro. Jutro zadzwoń, ja zaraz też idę na chatę spać, więc no, see you.
No dobra.
Powodzenia, elo.
Nie, no jutro go przekonam, spokojnie. Nie no, nie będzie miał z kim Grzesiu pić, to natural też nie może tak się zachowywać. Tylko kurwa U G Kubie to Rafał nie pozwoli jechać.
Justyna przesyła dziesięć złotych. Wuja niech natural odpali streama, to my widzowie nazbieramy na jego wyjazd.
Chuja ci odpali streama.
Zawi zawijamy ją na wejściu, cztery G na pięciu. Mam już paru fanów, pytają o mnie na Facebook. Mam też parę fanek, co by chciały, żebym wszedł znów. A ja tu pracuję, no i mogę nawet bez snu. Pokazali.